Wszystkim. W tym filmie chciałabym sobie z Wami porozmawiać o tym, jaka jest różnica między krytyką, yy, między ostrą krytyką a... Moment, moment, nie, jeszcze raz. Jaka jest różnica między uszczypliwością a konstruktywną krytyką? Więc tak, uszczypliwość jest wtedy, jeżeli na przykład zwierzasz się komuś, że chcesz sobie na przykład zrobić, nie wiem, e, chcesz sobie na przykład, no podam głupi przykład trochę, chcesz sobie zrobić kolczyk w nosie na przykład, nie? I zwierzasz się e, no, osobie, którą no, szanujesz i macie fajne relacje, powiedzmy. A i później i ta osoba po prostu mówi ci, że no wiesz co, co ty chcesz zrobić w ogóle. Um, mówi na przykład, że słuchaj, ja nie jestem za tym, według mnie jest to po prostu głupie, ja bym sobie czegoś takiego nie zrobiła, zastanów się zanim to zrobisz i tak dalej. To jest konstruktywna krytyka. Tak, że słuchaj, zastanów się nad tym i tak dalej, uważam, że jest to szkodliwe, że jest to toksyczne, że jest to złe. Kiedy pojawia się uszczypliwość? Uszczypliwio, uszczypliwość i nieuprzejmy komentarz pojawia się wtedy, kiedy ktoś ci pisze, no, mam nadzieję, słuchaj, i złośliwość oczywiście to jest też, no, mam nadzieję, że na starość, na przykład w przypadku tatuaży, nie? No, mam nadzieję, że na starość te twoje tatuaże żałośnie nie wyblakną. No to to już jest złośliwość. Albo no, słuchaj, mam nadzieję, że jak sobie ubierzesz szpilki, to mam nadzieję, że przy pierwszej lepszej, przy lepszej, przy pierwszej lepszej okazji się nie wypierdzielisz, się nie wypieprzysz. To już jest złośliwość, według mnie. No, no to tyle, takie krótkie wyjaśnienie. Trzymajcie się, hej.